Mam bana, za nic serio to nie ściema. Gram se grzecznie, nagle drama. Admin wlatuje z banem jak z reklama. Mam bana, mam bana, ale serce czyste jak woda z kranu. Wchodzę na serwer, plan mam prosty. Zbuduję domek bez żadnej złości. Ktoś pisze: cheater, co za bzdury. A ja tylko kopię z lagiem góry. Piszę: halo, co jest, adminie? On mówi: nie wiem, ale ban ci nie minie. I cyk, disconnect. Piekło z nieba, co ja teraz mam robić, kolega? Mam bana, za nic serio to nie ściema. Gram se grzecznie, nagle drama. Admin wlatuje z banem jak z reklama. Mam bana, mam bana, ale serce czyste jak woda z kranu. Wlazłem na Discord, piszę na ticket, to nie fair, miałem tylko kilof w ręku. On mi odpisał, to był test, a ja dostałem bana no fest. Zrobię z tego nutkę, niech leci, zamiast się wkurzać, niech świat się cieszy, bo ja to Divvi. Ziomuś, pamiętaj, z bana się śmieję, nie płaczę jak Greta. Mam bana, za nic serio to nie ściema. Gram se grzecznie, nagle drama. Admin wlatuje z banem jak z reklama. Mam bana, mam bana, ale serce czyste jak woda z kranu. Wlazłem na Discord, piszę na ticket, to nie fair, miałem tylko kilof w ręku. On mi odpisał, to był test, a ja dostałem bana na fest. Zrobię z tego nutkę, niech leci, zamiast się wkurzać, niech świat się cieszy, bo ja to Divvi. Ziomuś, pamiętaj, z bana się śmieję, nie płaczę jak Greta. Mam bana, za nic serio to nie ściema. Gram se grzecznie, nagle drama. Admin wlatuje z banem jak z reklama. Mam bana, mam bana, mam bana, a serce czyste jak woda z kranu. Mam bana, a serce czyste jak woda z kranu.